Dzisiejszy dzień jest taki na przemian z deszczem, ale w momentach, gdy nie pada, to jest bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Zobaczcie, woda jest naprawdę spokojna, tylko w momentach, gdy zaczyna padać deszcz, to jest tak niebrzy-, nie, nie, niezbyt miło i przyjemnie. O, wysłowić się nie umie, kurde, Łukasz, z tego wszystkiego. Ja dzisiaj w pełnym składzie, teamie karpiowo-sandaczowym, ja <laughs> i drapieżny Łukasz. Przyłów, mała mewa. Co tam szpącisz i wybierasz?
No, no tego.
No, ten jest ładny, ci powiem. Wybieraj, wybieraj. Ja oczywiście na wędce mam już gumisiak. A, to gumiś to jeszcze z ostatniego wypadu. Z tego sandacza, co wyciągłem, osiemdziesiąt osiem centymetrów. Cyk, piękna guma, jeszcze nie ściągnięta. Ale nie będę na nią kontynuował wędkowania, bo dzisiaj powiem wam, że taką zrobię bardziej testy. W sumie bardziej zrobię testy. Będę dalej kontynuował, kurde, moją, e, moje testowanie gumisiów. Gumisi, które kupiłem w Polsce i nie tylko. Tak, wszystkie kupiłem w Polsce. Nie, nie. Tego nie kupiłem w Polsce. O, zobaczcie tego. Bardzo fajny kolor. To jest e, z Foxa. Zander Pro, dwanaście centymetrów. Fajny żółty. Powiem wam, że według mnie naprawdę powinien tutaj, tutaj kurde porządzić. Oczywiście Westiny. Z jakiego względu? Bo mają grzechotki w środku. Pewnie nie wiem, czy słychać. Ale mają grzechotki. Fajne to są dziesięć, nie, jedenastocentymetrowe. Wąziutkie. I to są gumy z Damy. Mam tutaj dwie gumy z Damy, dwa kolory, które chcę wypróbować. Chcę się skupić na czarnym. Nie wiem czemu, bo widziałem, że na czarne gumisie też łowią sandacze i jakoś tak mnie coś tutaj korci, żeby spróbować na czarnego. Tego gumisia już tutaj jest sprawdzony. Już patrzcie, jaki pogryziony sandacz już na niego został złowiony. Gumiś, gumiś to jest, wam powiem, z Decathlonu kupiony w Polsce. Trzy sztuki za chyba jedenaście euro, co ja mówię. Za jedenaście złotych czy dwanaście złotych kupione trzy sztuki, tak więc, aha, jedną dałem Łukaszowi, Karolowi i jedną ja tutaj mi została, tutaj sprawdzona, na nią sandacz został złowiony. Tak więc jak na razie idzie na bok, ale może ją użyję. Generalnie skupię się na tych kolorach, tu, na, na tych <laughs> Generalnie skupię się na tych kolorach, tu, które mam tutaj wystawione. Zacznę naprawdę od czarnego i później będę tutaj gdzieś przechodził w te jaśniejsze kolory. A jak nic się naprawdę nie będzie działo, to wracam do killera, kurde, z ostatnich, kurde, tutejszych podbojów.
I proszę bardzo, gumiś gotowy. Do zbrójka na dole, haczyk. No i mała kurde korekta, ponieważ to jest gumiś z Mikado, a nie z Damy. Czyli te gumisie tutaj, o, te tutaj cztery są z Mikado, a ten tutaj jest z Damy. Tak więc mała po poprawka. Wprowadziłbym was w błąd, ale teraz już kurde wszystko jest ogarnięte. Ja zaczynam. Zanim zacznę wędkowanie, jeszcze wędkę rozłożę i lecę kurde z sandaczami. Dziwna sprawa, Łukaszu, dziwna sprawa. Co mam powiedzieć, że dwie i pół godziny rzucania na mojego czarnego gumisia i nic. Za dnia, za nocy totalnie nic. Co mam powiedzieć, że jednak kurde czarne nie, nie działa? Nie pracuje?
Ja spróbowałem wszystko, widzisz, zrobić.
Czy co? Nie wiem, no naprawdę dwie godzinki minęły, jak nie dwie i pół rzucania. No i nic mi się nie udało na tego czarnego gumisia wy-, wydłubać. Chyba coś, kurde, nie lubią go. Nie mam przekonania. Ja na pewno zmienię gumisia na tego. Jeszcze dam dalej szansę Mikado, ale naprawdę zmienię na taki kolor, który tutaj bardziej mi...
Wygląda jak pod, podróbka Foxa jak chuj.
Proszę? Znaczy tak, jeśli chodzi o kolory, tak, oni mają wszystkie kolory, tylko wiesz, to jest kształty.
Ale nawet ten, nawet wygląd trochę.
Yy, nie, to jest bardziej tego, Westina, te bullshady takie, wiesz?
No.
Yy, i, i... No i co, no po prostu użyję koloru, który bardziej mi tutaj według mnie bardziej będzie działał, który mi się bardziej tutaj sprawdza. No ale kształt tego gumisia chcę spróbować, bo gruby, fajny na te duże sandacze, wiesz? Z takiego samego względu próbowałem tego, Łukasz, ostatnio, no i ten się sprawdził, jest tak samo duży, długi, taki grubszy. Lubią, lubią, lubią duże sandacze, lubią duże gumisie, nie ma co gadać. Ja idę jeszcze do auta się zagrzać chwilę, małe co nieco na płuco i <clears throat> zmiana gumisia i lecę dalej. Aha, aha. Chyba przerwa nawet, kurde, wskazana, Łukasz, bo zaczęło kropić. Tak więc z drugiej strony nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Czas na przerwę. Jak to się mówi, Łukasz, po deszczu zawsze wychodzi słońce. A że jest noc i ciemno, słońca nie ma, ale za to patrz, jaka woda spokojna i cichutka się zrobiła.
Księżyc.
Nie ma co. Jeszcze z godzina wędkowania na pewno nam została. Ja zmieniam gumisia. Miałem założyć tego z Mikado, ale zmieniam jednak zdanie, bo tam musiałbym główkę założyć. Biorę tego gumisia z Damy, którego ostatni, który ostatnio mi przyniósł tego sandacza osiemdziesiąt osiem. No, jak to się mówi, stara, sprawdzona taktyka. Nieraz, kurde, trzeba i tak to Nie patrzy? Co on tam robi? No, zaraz wam powiem, bo to on nie podsłuchuje, kurde. A ja mu powiedziałem, że założę tamtego gumisia z tego, z Mikado. A ja zakładam tego gumisia z damy, co mi przyniósł sandacza. Bo już po prostu na ostatnią godzinę chcę założyć coś, co się tutaj na pewno sprawdza. No i muszę mu skopać dupę. I kto komu, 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 komu dupę skopie. Zaraz tutaj Łukasz mi tu dupę skopie.
Spokojnie, wiesz, spokojnie.
Doczekaliśmy się w końcu. A ty masz delikatny zestawik.
Tak, plecionka jest na dwa kilo trzy, kurwa, wiesz o co chodzi?
Spokojnie.
Słyszysz?
Ekstra. Ekstra. Masakra.
Ło. Nie jest taki duży.
Nie. Podczepiony bokiem.
No.
Ale. Dlatego tak walczy. No, żeśmy się podniecili.
No ale dobra, ryba jest, no.
Ale dobra, sandacz zaliczony. Ale nie jest tak.
Ty, no nie jest też taki mały. Nie jest taki mały.
Nie jest też taki mały, powiem ci.
I gruby.
<laughs> Za sam grzbiet rzeźka.
O!
Sorry, żeś cię wrzucił do wody. Ale ty za grzbiet rzeź go pierdolę.
No, nie, on musiał mnie trafić i musiałem go zajebać za grzbiet, no. Ty, ale wielki, to jest moja życiówka.
Za grzbiet. Mierzenie. I dowiedzmy się, czy mamy tutaj rekord Łukasza na dzisiejszym wypadzie.
No jest, siedemdziesiąt trzy to na bank. Na bank, siedemdziesiąt trzy i pół, cztery, siedemdziesiąt trzy i pół, może to być.
siedemdziesiąt cztery. siedemdziesiąt cztery.
No.
Ja tu widzę siedemdziesiąt cztery.
Mm, ładny sandacz.
Powiem ci, rekord?
Mój tak.
No to gratulacje.
Bo chyba tak to było sześćdziesiąt pięć czy coś takiego.
Mówiłem ci, że kurde, jak chcesz złapać rekord, to tylko ze mną, z kierownikiem Kosmokwakiem. Patrz, jak ja tu wyglądam przed na tym tym. Z kierownikiem Kosmokwakiem, kurde chłopie. To tylko ze mną takie numery.
Co chyba go tam puszczę.
Tu chodź, tu, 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 tu Łukaszu, chodź, tu. Tu na kurde miejscówkę, gdzie wypuszczamy największe okazy. Czekaj, ja tutaj światełko, o.
Tutaj, bo tutaj jest trawa, nie?
To uważaj, żebyś się nie, nie wśliznął. I siedemdziesiąt cztery centymetry. Piękna zdobycz. Kapociak, bo kapociak, ale też się liczy.
O chuja. Przewraca się na bok.
O, szedł. Jak zawsze po złowionej rybie trzeba tradycji dotrzymać, Łukasz. Pokaż na co, <laughs> pokaż na co złowiłeś swojego rekordowego sandacza.
Ej. Na, na Berkleya.
No, co mam dużo powiedzieć o tym gumisiu? Nie będę dużo o nim opowiadał, ponieważ jak sami widzieliście, kapociak.
Nic kurwa, glizda.
<laughs> Ale rekord był pobi- rekord jest pobity przez Łukasza.
Ale ryba wyciągnięta, kurde.
Tak się kurde podniecił tym sandaczem, że nawet go nie zademonstrował wam. Ja sam teraz tak stoję, patrzę na Łukasza, mówię, ty, a zademonstrowałeś w ogóle tego sandacza?
No ale ty też tam, <laughs> tam
Ja też się podnieciłem, że złapałeś w końcu rekorda, że w końcu przy mnie, kurde, złowiłeś sandacza.
W końcu coś poszło.
Nie, no bo zawsze wiesz, ja łowię ty i zawsze, bo kurde, już mi się nie chce jechać tam, a to, a tamto. A tu przyszedł czas i pora na berklejowego stwora.
No tam ciepałem, nie? Mówię, tu w dupie, mówię, kurwa coś ten, mówię, i chyba zaczep, mówię, nie? Po trzech nawinięciach kołowrotka.
Chłopie, ja bym po złapanym, kurde, rekordowym sandaczu już bym tutaj całą noc spinningował.
Sie, tam jutro do roboty, kurwa. To nie, nie sobota, kurwa.
Eee.
Nie sobota.
Jedź, starczy tego spinningowania. Troszkę nas pogoda przegoniła bardziej niż chęci. Z tego względu, że co chwilę pada. Raz pada, raz nie pada, wieje, później przestaje. No niby idealna pogoda sandaczowa, powinniśmy w tych kurde przerwach tak jak teraz spinningować, ale powiem wam, że tylko jeden sandacz przez te od osiemnastej, tak?
No.
Do dwudziestej drugiej, cztery godziny spinningowania, jeden sandacz, no tak troszkę, no słabo, nie, niezbyt chęci troszkę przez tego sandacza jest.
Słabo.
<laughs> Jeden sandacz przez cztery godziny to tak, to tak słabo, jeszcze właśnie za kapotę, tak jak mówisz, no tak nie wiem, czy one są na braniu, czy nie są na braniu.
Za kapotę. Czy on po prostu leżał i spał, kurwa. I dostał hakiem w plecy.
Tak. Nic, plan obmyśleć, już mamy obmyślony na następny weekend w każdym bądź razie. Jutro lecimy jakiego żywca złowić, ale to już zobaczycie w następnym odcinku. My się zwijamy w każdym bądź razie. Uciekamy do domu, wy się trzymajcie i do następnego.